Na sklepie mamy limitowaną koszulkę na lato, przyjaciele. Zobaczcie, całe palionowo na plaży pięknej. Więc jeżeli chcecie taką koszuleczkę, wbijajcie na Palion Style, również jest taka czarna. Ale moi drodzy, zobaczcie, kim jestem. Patrzcie, mam teraz admina na serwerze Leona Jolka, gdzie grają sobie, moi drodzy, w 99 nocy, a ja jestem tym razem tym deerem. Tak, tym jelonkiem, przyjaciele. Jestem tym strasznym jelonkiem, który zabija. Mogę uderzać, krzyczeć nawet. Jezus, dobra, to jest przemocarne. Patrzcie, oni tu mają swoje ognisko i tak podejdę do nich na razie i zobaczę, że tak stanę przy nich. O, ciekawe, czy mnie widzą.
No wrób coś tu!
Patrz.
Czekaj, za sekundę zacznę. No, co chcesz?
I czemu tu jest tak ciemno?
<laughs> Patrz, patrz, jak stanę.
Ciemno, bo jest noc chyba na logikę, no, Leon.
Dobra, czekaj chwilę, muszę wziąć...
<gasps> Jezu!
Ej! Co? Cicho bądź, nie drzyj się!
Ej, co on tu robi?
Jajco! Kto?
No, dir!
Kto?
No on! Odwróć
O,
Kto?
się, no!
uciekamy, uciekamy. Nie ma nikogo.
Kto?
Nieważne, sorry, zwidy mam, wiesz.
Gopku, tu nikogo nie ma!
Ja nigdzie stąd nie wychodzę, zostaję przy ognisku lepiej.
No to sobie zostawaj, a ja sobie będę wychodził i co?
No to...
O, jasno już jest!
O, dzień! No to mogę wychodzić, już się nie cykam.
O nie, nie, uciekam, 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 uciekam. Dobra, czekajcie widzowie, to ja się teraz zamienię w wilka lepiej. O, pięknie, pięknie, jestem teraz wilczkiem eleganckim, będę teraz ich gonił jako... W dzień, moi drodzy, jesteśmy tak, a jak się zrobi noc, to od razu zamieniamy się w tamtego. A jesteśmy słodkim wilczkiem. Gonimy go, gonimy go. Dawaj.
Olek, bo cię wilk goni, ja na twoim miejscu bym uciekał.
Jak mnie goni?
Dawaj. <laughs>
Gdzie? A, faktycznie! Jezu, ej, dobrze, że mi powiedziałeś.
Nie wierzę, nie wierzę, dobra, gdzie jest Leon?
Ej, dobra.
Leon gdzieś poszedł.
<laughs> Do bazy nie może wejść.
Leon gdzieś poszedł w las, Leon gdzieś, jak są w bazie.
Ej, dobra, Olek, ja wchodzę tutaj na domek na drzewie, może coś będzie.
O, widzę go, widzę go, patrz jak go zastrzeliłem, zobacz.
No nie mogę!
A, spadł!
Dobra.
I dobra,
Nie da się tu
Spadłeś?
ale muszę idealnie
wejść!
Jak się nie da wejść?
udawać, żeby nie wszedć do ich obszaru, nie mogę wchodzić. Patrz. Czekaj, kim ja jeszcze mogę być w ogóle? Patrzcie, mogę być misiem! Alienem, yo! I tymi dziećmi.
Dobra, spadam, tu nic nie ma, idę do ogniska.
Nie ma?
<laughs> Dawaj go, dawaj go, dawaj go.
A... Czekaj, ja też mam jakąś wieżę, zobaczyć, tam coś jest.
Tak, szczek ten.
Ej, coś szczeka.
Gdzie szczeka ci?
Ej, szczeka!
Co ci szczeka?
Jaki piesek tu musi być ładny!
Ej, nic nie ma na tej wieży!
Ale co nie ma?
O.
No nic nie ma na tej wieży. Myślałem, że tam będą chociaż jakieś rzeczy.
Wilk! Wilk! Ale on nie może tu wejść, co za głupek. U, kto jest głupim wilkiem?
No, nie mogę.
Kto jest głupim wilkiem? O, kto jest głupim wilkiem? Kto?
<laughs> Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, tak mówić do wilka.
Dobra,
Nic mi nie
O, odszedł.
uciekam.
zrobi.
Uciekam, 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 dobra. Teraz zamienimy się, moi drodzy, w jakiegoś innego mopka.
Dobra, idę ścinać drewno jakieś.
Jest dzień, więc dzień. Czyli możemy być alfowym. Miś. Albo królik.
Dobra.
Królika bierzemy, królika bierzemy. Ale jestem wolny. Jak ja jestem... O, teraz jestem trochę szybszy, dobra.
Dobra, mam 1 pięć drewna.
Ej, trochę jestem głodny, masz jakieś żarcie?
Wjeżdżam im na bazę. O nie, oni chcą żarcie teraz!
Żarcie, żarcie.
Ej, króliczek, chodź
Oni chcą żarcie!
Chcesz tort?
króliczku!
Dobra, robię, gonitwa będzie.
Czekaj, czekaj, mam króliczka!
Będzie gonitwa!
Idę go gonić, no chodź króliczku, potrzebuję jedzonka.
Będzie gonitwa, nie!
Ej, co jest? Ała!
No ej, chodź tu! No ej, zwiewa! Ej, nie mogę w niego
Króliczku!
Spadam, spadam, spadam.
uderzyć!
Ja też właśnie... Chodź tu, króliczku.
A wejdę na ruszt.
Co za głupek.
Wejdę na ruszt.
O, sam idzie.
O, idzie do ogniska.
O, ale pycha, mniam, mniam, mniam.
Czemu się nie pali? Pal się!
Nie wierzę w to, nie wierzę w to. Czekaj.
Ej, o co chodzi?
Nie wiem.
Ten królik nic nie robi. Dobra, spadamy.
Ej, bez sensu z tym królikiem.
Goni mnie, no nie goni mnie, no. Dobra, topię się, topię się, mam to gdzieś, idę topić. O, dobra. Elegancko, dobra, teraz tak, transformacja elegancko. I zamieniamy się w... Uwaga, uwaga, uwaga. Może w tego dziecko, moi drodzy, które trzeba zdobyć pierwsze. Patrzcie na to. Tak, jesteśmy tym bobasem, zobacz. Idziemy im do bazy. Idziemy im do bazy.
Ej, idę do jakiegoś domku.
Jakiego domku?
Idziemy do bazy, patrz.
No to jest jakiś domek.
No, teraz nie wiem, gdzie jest Leon,
Ale po co, ale co w tym domku będzie?
No właśnie nie ma, ale idę do ogniska, bo nic tu nie ma.
nie wiem, gdzie jest Leon, nie mam pojęcia.
Ty!
Co?
Jakiś kidos nam przyszedł do bazy!
No i co? Bo musieliśmy go znaleźć, a to on znalazł nas.
Ej, noc jest, wracaj, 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 jest noc, bo zaraz będzie ten...
Idę!
O, to dziecko se pójdzie w tą ciemnotę.
Ej, nie idź ty, ej! To dziecko jest głupie. Wyszedł, do lasu poszedł.
No i co on tam? To on zginie.
No właśnie, ja nie powstrzymuję go, bo ja nie ryzykuję. Nie mam robuxów, żeby się ożywić.
Dobra, no i moi drodzy. Dobra, kosmita. Kosmita, moi drodzy. Idziemy. Mamy jakieś bronie? Czekaj. Stopór. O, pistolety! Jakie rzeczy kozackie. Czekaj, bierzemy karabin. No nie ma tego, dobra, bierzemy karabin. Cyk. O, atakujemy ich. Robimy wjazd, robimy wjazd.
O, alien!
Co? Jaki alien?
Kosmita! Za tobą!
Alien!
Patrzcie, kim jestem. Jestem znowu jelonkiem. Straszne. A mogę być...
Chowamy się, chodź.
Jestem głodzony.
Ej, nie wiem, myślisz, że to jest dobry pomysł?
Ja nie mogę, jestem bardziej przerażający. Jestem bardziej przerażający teraz.
Ej, Leon!
Co?
Leon!
Co?
Zwiewaj!
Nie, spokojnie, nikogo nie ma. Mamy tarczę.
Dobra, dobra, niech oni sobie pójdą, ja potem.
Ale nie słyszałeś?
Niech pójdą głębiej, niech pójdą głębiej w las.
Nie, ja nic nie słyszałem.
Ja słyszałem takie... Coś takiego słyszałem.
A, bo to wilki po prostu, nie ma co się
O nie.
O,
stresować.
Patrz, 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 idziemy.
to dobrze, bo mi się ciepło zrobiło.
Dobra.
Dobra, szukaj lepiej czegoś. I co to?
Muszę ich znaleźć, muszę ich znaleźć, jest tak ciemno.
Co to jest? A, spadłem!
Gdzie oni są?
Nie.
Umarłem.
Gdzie spadł? Co? Co?
O, jestem w bazie. Nie spadaj tam.
O, to dobrze.
Drogi.
Dobra.
A, spadłem, to jest koniec mapy! To jest koniec mapy. Kurde, moi drodzy, wpadłem poza mapę, a jest dzień się zrobił. Dobra, czyli zamieniamy się teraz w miśka. Będziemy teraz misiem ich goni, zobacz. I biegać. Dobra, i lecimy. Lecimy na nich.
Ale w którym domku? Bo to jest tyle domków, że ja nie widzę go.
Strażnik. Dobra, strażnik miś, patrz. Strażnik miś, idziemy. O nie, gdzie on poszedł? Gdzieś do jakiegoś... <gasps> On teraz zwiedza, on zawsze lubi zwiedzać, on zawsze wchodzi potem do tego lasu i zwiedza te wszystkie budynki. Oni już mają cały las.
Chyba się zgubiłem trochę, Olek.
Jak się zgubiłeś?
<laughs>
A nie, dobra, tu jest ognisko, bo nie mogłem znaleźć.
A miś go goni, miś go goni, nie wierzę. Misiek go goni! Misio! On niczym nie wie, jeszcze się nie odwrócił. Spokojnie, widzowie, zaraz go złapiemy.
O, mogę kliknąć.
Słyszałeś to?
<laughs>
Aaaa! Ej, on jest chyba miły.
Dawaj go, dawaj go, dawaj go.
Przestań się drzeć, człowieku.
Czemu jestem taki wolny?
Czekaj, bo to jest chyba miły niedźwiadek.
Jestem taki wolny.
Jesteś miły?
Miły.
Ej, patrz to, co mam! Pójdziesz ze mną?
A patrz co tam mam! Patrz co
Jak
<laughs>
mam!
zobaczysz, to też będziesz chciał takiego mieć.
Patrz co mam, patrz co mam! Co masz? Owoc? Ja też mam owoc, fajnie.
No, owoc, ty masz łeb jak owoc. Zobacz co to.
Dobra, gdzie no? No to chyba dobry jak łeb, jak owoc.
Gamonie.
Zobacz, jaki on jest wielki.
<laughs> Ej, skąd mam owoc, ty?
No to nie wiem, czy to dobrze. Patrz co mam!
O, chodź, chodź, chcesz owocka? Mniam, mniam, tak, trzymaj, chodź.
O, dawaj, dawaj.
Dobra, kogo wybierasz? Mnie czy ogo? <laughs> Ha, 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 jaki dureń.
O, dureń to będziesz ty, jak się zeżrę.
Masz, ta, zeżrę, jak ja będę go karmić. Ej, co on...
Co?
Panie niedźwiedzie...
Wyłaź stamtąd, bo cię potnie!
A w sumie niech pocina będzie żarcie.
Ej, będzie żarcie bez kitu.
Jak się mogę kręcić?
Tylko nie działa to.
O, jest noc.
<gasps> Noc.
Jest noc, idę.
Dobra, super, ten niedźwiedź będzie nas chronił.
A to chodźmy za nim.
Niedźwiadku, halo, niedźwiadku, czemu se idziesz?
<laughs>
Poszedł.
No to daj mu winogrono, to może przyjdzie.
Ej, przyjdzie dziecko kolejne, przyjdzie dziecko, te dzieci są śmieszne. Są takie małe bobaski, <laughs> czekaj. Taki mały bobas, patrz.
Ej, czemu ja mam takiego pecha i znajduję same dzieci?
Mały bobas, mały bobas idzie.
Bolo! O, to nie Bolo.
<laughs> Bolo, bolo.
<laughs>
Nie wierzę, nie wierzę, mały bobas.
Gdzie on idzie?
Ej, gdzie ty idziesz? Ej, to nasze pole, musisz stąd iść.
Ej, to jest moja baza! Wypad!
<laughs> Idziemy. Dobra, stanę tu. I myk. I tak będę stał.
Ej, co ty robisz, dzieciaku?
<laughs> I tak będę stał. Dobra, spadam teraz do lasu, patrz. Po prostu pójdę se w górę.
Nie idź tam!
Dzień się zrobił, no nie wierzę w to!
Ej, chodźmy, zobaczmy, dokąd nas zaprowadzi Leon.
Dobra. <laughs> Idziemy, idziemy, idziemy. No niech idą za mną, niech idą, dobra.
Ty, może do tego grzyba idziemy? Ej.
Ale po co w sumie tam iść?
No nie wiem, ja idę za tym dzieckiem, zobaczę, dokąd on idzie.
No dobra.
<laughs>
A co jak on nas zaprowadzi do jakiegoś porywacza?
No ale głupie.
No to będzie śmiesznie, zostaniemy porwani.
<laughs> Dobra.
O, Olek, znalazłem twoje miejsce, dawaj, musisz tu tylko wskoczyć.
Ej. Ja tam wskoczę, ja tam wskoczę, ja tam wskoczę, ja tam wskoczę.
No, wydaje mi się, że skoro znalazłeś, to to twoje miejsce.
Chodź.
Dawaj, no, o, zobacz jak cię zaprowadza idealnie, dawaj, wskakuj. Ja ci poświecę.
<laughs> I patrz teraz to. Lecimy.
Patrz, ja ci poświecę.
Ej! A!
Nie!
Ej, o co chodzi?
Ratunku!
Ej, Hani, nie!
Proszę, jelonku, jelonku! On nie lubi światła!
Lecimy, lecimy z nim.
Ha, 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 i co mi teraz robisz, ty durniu?
O nie, o nie, o nie!
A, boli się światełko, boli światełko!
Oszołomił mnie! O nie, oszołomił mnie. Dobra, dobra, teraz go uderzę. Pyk!
Ała! A masz!
Ciach, dobra! Nie, nie, nie mogę, nie mogę, no!
A masz! <laughs>
Nie wytrzymam, no niech mnie zostawi. Dobra, spadamy.
O.
Czemu nie uciekasz od niego?
Bo spróbuj!
Jak jestem szybki!
Światło, Olek, światło!
Jak jestem szybki!
Olek, światło!
Nie, nie!
Już, świecę go, świecę go! Ej, faktycznie! Ale <laughs> beka z niego zawsze z... A! A! Nie bij tak.
Razem światło. A masz, a masz, a masz!
Spadam, spadam.
A masz.
A, teraz już nie będę miał światła, patrz.
Ej, czemu szedł do naszej bazy?
Patrz, patrz, będę biegał wokół ogniska. <laughs>
Wypadł jeleniu, to nasza baza.
On, ale...
Uderz! Fuck!
Ała!
Ała!
Czemu światło na niego nie działa w bazie?
Dlaczego baza na niego nie działa?
Nic mnie nie boli, nic mnie nie boli, nic mnie nie boli.
Ej,
Oszołom!
To za głupi jeleń.
o! Wystraszył mnie.
<laughs> Dobra, spadamy, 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 spadamy w takim razie, nie.
Ale głupi jeleń.
Dobra, zostawiamy ich, niech sobie grają, widzowie, niech sobie grają. Już nie będę ich straszył tym jelonkiem, bo przeszkadza im, oni chcą się rozwijać, tak? Chcą się rozwijać swój las. Jeżeli chcecie więcej odcinków z 99999 Nights, dajcie znaka.